A my przechodzimy do tematu. Ja może bym tak zaczęła od tematu energii. A mianowicie jest takie działanie, że jak jest małe dziecko, to nie pracuje się z dzieckiem, tylko się pracuje z rodzicem. Oczywiście z punktu widzenia czysto psychologicznego, no to rodzic na razie ma wpływ na wychowywanie dziecka, on jest odpowiedzialny, więc głównie praca jest z rodzicem. Ale chciałam się Ciebie, Gosiu, spytać, znaczy chciałam, żebyś Ty zaczęła, otworzyła ten temat odnośnie tego, że jest coś więcej niż tylko, że przyczyna, dla której powinniśmy pracować z dziećmi, szczególnie do 7 roku życia i później dalej, jest szersza. I właśnie z tej przestrzeni energii, jeśli mogłabyś o tym powiedzieć parę słów na otwarcie, bo myślę, że bardzo mało rodziców o tym wie, a przecież to jest kluczowe.
No właśnie tutaj, jeżeli w moim przypadku, ja pracuję w przestrzeni ducha i też o uzdrawianiu duchowym uczę studentów, to dzieci, kiedy pojawia się problem z wychowaniem dziecka, to ja mam taką skłonność, by w pierwszym momencie w ogóle popatrzeć na system rodzinny. I to z przestrzeni właśnie tej energii. Czemu? Dlatego, że dzieci bardzo pięknie, jeszcze nie są, można powiedzieć, zbyt takie dostosowane do życia społecznego, a więc wtłoczone w różnego rodzaju tradycje, oczekiwania i ramy takie społeczne, które mamy, a więc też czasami okrawające choćby nawet naszą wyobraźnię i czucie. Więc dzieci doskonale czują, co się dzieje w systemie rodzinnym. Mama, tata, dziadkowie z jednej, z drugiej strony, czasami dodatkowe relacje z rodzeństwem. I dzieci poprzez swoje zachowanie, poprzez swoje zdrowie, poprzez słowa, poprzez swoją witalność albo jej brak, odzwierciedlają, można powiedzieć niejako są jak papierek lakmusowy, czy w naszym domu dzieje się dobrze, czy ta energia płynie i tworzy zdrowie, bo też rozmawiałyśmy o zdrowiu, nie? To tutaj wielowymiarowo. Czy jednak to jest choroba, czyli czy mam jakieś zakłócenia. I tutaj w przestrzeni duchowej patrzę, gdzie się pojawiło takie, powiedziałabym, źródło, czy nawet źródła, bo źródła tego zachowania. Bo jeżeli na przykład dzieciątko zacznie się zachowywać agresywnie, to znaczy tak nietypowo, agresywnie nagle bije kolegów albo rzuca zabawkami, tak? Na przykład pani w przedszkolu zwraca uwagę i nie jest to coś, co było, że tak powiem, od początku życia tego dzieciaka, czyli nie jest to w jego naturze, że jest taki żywotny, No to jest wtedy pytanie, skąd jest ta energia. I oprócz tego, że możemy mieć bieżącą sytuację, stan rodziców, to bardzo często ja uczę, jak patrzeć, czy my nie powielamy pewnych wzorców, niejako jak pieczątka, czy nie powielamy na przykład z dzieciństwa, czy nie powielamy wzorców wychowania w tym trudnym naszych rodziców, ale też jest zawsze to pytanie, czy i dlaczego nasi rodzice na przykład w taki sposób reagowali, czyli gdzieś ta historia może sięgać do wcześniejszych rzeczy. Dzieci potrafią reprezentować na przykład wykluczone osoby z systemu rodowego. Wykluczone, czyli takie zapomniane, niechciane.
Ale to jakby jest, kiedy dziecko zupełnie inne niż rodzice. Tak, są takie sytuacje, prawda, że dziecko wygląda zupełnie inaczej, zachowuje się inaczej, w ogóle niepodobne do nikogo.
Tak, tak, tak. Tak, i ma takie w ogóle zachowania charakterystyczne, ale jakby nietypowe dla rodziny.
To bardzo często też
I na przykład czasami, kiedy się tak idzie po tej nitce, nawet czasami dzieci słowa zaczynają używać. Ja na przykład pracowałam kiedyś z mamą kilkulatka, więc to są takie dzieci, które no nie są jeszcze oczytane, nie naoglądały się filmów historycznych, a używało takich agresywnych, ale słów, które są wręcz archaiczne nawet na dzisiejszy sposób mówienia. I rzeczywiście to dziecko było mocno związane z osobą wykluczoną, właśnie taką związaną z trudną, taką, jakby to powiedzieć po ludzku, złośliwą osobą, której w rodzinie nie chciano, o której chciano zapomnieć. I co jest ciekawe, że tego typu praca pozwala dosyć szybko też niwelować, można powiedzieć, jakby przywracać dziecku, odciążać dziecko, o, to jest chyba najbardziej właściwe słowo, odciążać dziecko od konieczności dostrajania się do tej ukrytej dynamiki, takiej niewidzialnej, bo ukryta ona może jest jawna, tak? Tylko czasami nie zdajemy sobie sprawy z takiego logicznego umysłu, tak, no bo jakby nie widać takiego źródła w bieżących zachowaniach, tak?
nieświadomej.
Jakby dziecko na przykład się buntuje, złości, robi coś nieadekwatnie, nam się wydaje, że nieadekwatnie do tego, co my chcemy, a ono właśnie doskonale pasuje do zachowań, właściwie bym powiedziała, do emocjonalności, bo emocja tu jest energią, tak? Do takiej relacji, którą rodzice przeżywają między sobą, nawet czasami sami sobie nie uświadamiając. Także dziecko to pięknie wyciąga na wierzch jak lustro, ale też czasami próbuje odciążyć rodziców. Ale
A właśnie jest tak sytuacja ze złością, nie? Bardzo często, że rodzice mają ukrytą złość, bądź są gniewni i ukryty sposób, czyli w środku jeszcze bardziej gniewni niż na zewnątrz. I teraz dziecko jest takie złoszczące się, ciągle się złości, denerwuje, takie na wszystko takim nerwem reaguje, jest takie przebodźcowane, krzyczy, awanturuje się, w zasadzie wiecznie wszystko wymusza krzykiem. Oczywiście pogłębia się ten stan ze względu na to, że rodzice nie są w stanie przetrwać krzyku, krzyk staje się skuteczny, więc potem już krzyczy dlatego, że to jest skuteczne, ale sama ta potrzeba bardzo często jest tak naprawdę ruchem ratującym rodzica, czyli ten, który nie wyraża złości, ten, który jest przepakowany złością i tak naprawdę zaraz pójdzie u rodzica to w chorobę, no to dziecko jest takim wyzwalaczem. On nie ratuje rodzica w ten sposób, że będę jak aniołek, grzeczny i teraz, żeby się tylko mamusia nie zdenerwowała, to ja będę tak pomagać, no to nie tak działa, tylko właśnie skoro mamusiu kochana, jesteś tak przepakowana, że zaraz wybuchniesz w ciele i tak naprawdę będziesz miała jakąś ciężką chorobę, to ja cię poratuję i będę cię denerwować tu i tu i tak dawać ci ujścia, żebyś ty mogła to wreszcie rozpakować, rozładować i żeby, no dobrze, może będzie kłótnia, może będzie awantura, ale nie będzie choroby. Także zawsze patrzymy na naszą emocjonalność.
No ale to ja właśnie bym tutaj podkreśliła, że dziecko będzie czytało bez słów.
Rodzice.
Czyli tutaj warto, żeby sobie tak jeszcze raz uświadomić. To nie jest ważne, co my mówimy do dziecka. Nie jest ważne, jak my to ukrywamy. Nie jest ważne, znaczy inaczej, to może pomóc, tak? No bo jednak komunikacja jest bardzo ważna, ale dziecko sczyta, pięknie sczyta to, co się dzieje między słowami, to, co się dzieje w tej przestrzeni. Dlaczego? Bardzo często kobiety na przykład mówią, nie mówię źle na przykład o tacie dziecka, mimo że tam się na przykład kłócimy, mamy jakiś konflikt. Nie mówię o problemach w domu. I zaskoczona jest, bo to jest właśnie problemem, czemu dziecko się w jakiś tam sposób zachowuje. A ono po prostu już czyta na przykład lęk mamy, że coś się stanie. Czyta złość do taty, a ono w połowie jest taty. Więc po prostu próbuje się teraz, prawda, jakoś ustawić. Przy mamie nie mogę być tatą, znaczy tą częścią z taty, muszę się ukryć. Ale jestem nielojalny wobec taty. Robimy wtedy po prostu niezły galimatias. Ale to nie będą słowa.